Hejka kochani, dzisiaj nagrywamy sobie o nowych botach, pakiecie i ogólnie o takich rzeczach. Zacznijmy od botów i od wiadomości z jakimiś linkami. Wiadomości jest tu bardzo dużo od takich botów dla losowych graczy. Akurat wypadło na mnie, więc mamy super odcineczek, kontencik. I to są widać, że jakieś losowe niki, losowe osoby, to nie jest prawdziwa osoba. Po pierwsze, bo nie możemy jej odpisać, więc tak, jak próbujemy wejść na jej profil, to też nie możemy, więc nie jedna taka osoba jest. Niki są po prostu widać, że wylosowane i to, to jest jakieś po prostu konto, na którym nikt nie gra, ale zostało użytk- jest użytkowane przez kogoś, znaczy jest użytkowane przez bota po prostu. Są tu osoby o różnych nikach, z różnymi nikami, więc nic według mnie nie jest dobre z tych botów, ale teraz przejdźmy do fajniejszych rzeczy, na przykład do pakieciku, który jest nowy. Nowy pakiet zawiera więcej diamont, bo jest Double Fame, ale to akurat już ostatni był dzień. W niedzielę Double Fame się niestety skończyło, kiedy ja już to wrzucę. Nie ma też prezentów ze spamu botów. Na szczęście nie ma prezentowych słuchawek, ale teraz pakiecik. Pakiet według mnie jest ok. No ogólnie mogliby go zrobić trochę lepszego, ale i tak jest jak dla nich spoko loko. Konik w ogóle mi się tak średnio podoba przez to, że ma siodło. Bo albo macie konia, na którego może siadać i ma siodło, albo macie konia, na którym nie można jeździć, który nie ma siodła. Ale dobra, wróćmy do oceniania. Usta. Usta to jest normalnie hit ostatnio. Wiele osób je chce w swoich kolorkach, na przykład czarny czy inne takie. Ja je mam w takim jaśniejszym kolorku, ale nie takim i mam je trochę pomniejszone. Moje wyglądają inaczej, tylko to takie na szybko zrobiłam dla losowego gracza. Moje usta, jak widzicie, są inne, są dużo większe i bardziej czerwone. Ale dobra, oceniajmy dalej. Kask to jest taki dodatek, jak ten cyrkowy dodatek. To on tak zbytnio nie jest bardzo cenny. Jakieś pięćdziesiąt diak załóżmy na, diabel, na, yy, na Double Fame.
Pewnie tak jak cyrkowe rzeczy mogą być nawet po mniej, bo niektórzy po prostu nie znają cen, ale kask sam w sobie ma takie pięć na dziesięć. Konik. Konik według mnie, no to zwierzątko, no to wiadomo, że fajne, ale według mnie osiem na dziesięć. Kolejne są y, butki. Wydaje mi się, że te buty są fajne, dlatego że po prostu są jakieś takie inne. Wydaje mi się, że nie znajdziemy podobnych w sklepie, ale mogę się też mylić. Patrzę na kolorki też graczy typowych Taginy i Rosalny, żebyście, bo, bo ja wiem, że niektórzy są ich wielkimi fanami, yy, więc macie tutaj na tym wideo też pokazane, jak będą wyglądały te rzeczy, na przykład przez ich pomalowane. Teraz włosy. Włosy to też jest takim trochę hitem, podobają mi się też bardzo. Takie inkowe są bardzo ładne, jeżeli się je spoko pokoloruje. Wydaje mi się, że Tagina jest spoko pokolorowa, bo oczywiście Tagina ma ten pakiet, ale jeszcze w takich kolorach tegi są też ok, według mnie nie ma takiego wystrzału jak u Taginy, ale też jest gitnes. Wydaje mi się, że włosy zasługują na dość wysoką ocenę, bo są bardzo ładne nie dla jednej osoby. Niestety zauważyłam też, że jeżeli chcemy mieć dwukolorowe włosy, to na przykład niebieski i różowy, to ten niebieski jest fioletowy zamiast niebieskiego. Trzeba zmienić kolor tak, by, by był tak jasny, by ten drugi było idealnie widać. Może być maksymalnie taki, ale to słabo. Dobra, spodnie. Spodnie mi się wydają takie oryginalne, bo raczej nie znajdziemy w sklepie podobnych z takimi końskimi odznaczeniami, jakby żeby się nie ślizgać po siodle czy coś w tym stylu. Więc wydaje mi się, że to po prostu jest fajne z tego powodu, że mamy takie nowe to. Spodnie same nie zachwycają, ale jako że są nowe, to, to, to coś zaczyna nam mówić, że może następne pakiety będą coraz lepsze i coraz lepsze. Jeżeli tutaj już mają takie fajne i nowe pomysły. Spodnie bardzo fajne, podobają mi się, bo to nowy pomysł. Ale można je również zrobić na taką trochę business woman. Jak pomalujemy je na przykład na ten sam kolor, bo ktoś nie lubi koni, albo po prostu woli mieć taki pak bardziej na wszystko, to możemy sobie zrobić tak i możemy udać, że te buty po prostu to są ogromne obcasy i tak mają być. No raczej kasku tu jakoś nie będzie, a jesteśmy bogacami, więc mamy konia.
Pakiet damski jest bardzo ładny, ale wydaje mi się, że męski będzie trochę gorszy, bo zauważyłam już niefajną rzecz w spodniach. Ale to zaraz, bo jeszcze zobaczymy, jak wyglądają te spodnie. Tak, no ładnie, ładnie. Kamizelki to, to też sobie zrobimy, żeby wiedzieć jakby też jak to będzie wyglądało z nią. I będzie idealny pakiecik, jaki ma być. Bardzo w ogóle mi się podoba to taka kremla konik, ale teraz męski. To tak, zauważyłam, że w męskim nie ma tych fajnych spodni. Ten męski jest taki gorszy według mnie po prostu w wykonaniu, bo coś, coś, nie wiem, no. Usta, no, takie okej. W ogóle mi się wydaje, że każde te usta y, męskie są jakieś takie, takie trochę jak kanapka, że jakby wcis- wciskane do siebie i w ogóle, no. Słabe są te usta, no, no męskim według mnie. Jeżeli mamy tu jakiegoś chłopaka, który gra w M S P, odezwij się na dole, jeżeli chcesz. Yy, no, no i powiedz, czy według was yy, chłopców, chłopów, nie wiem, no, chłopaków jest po prostu inaczej. Dobra, buty są ok, można znaleźć podobne w sklepie. No, pasują dosyć do tych spodni, których w ogóle bardzo nie lubię, bo spodnie według mnie po prostu te akurat są mocno złe z powodu, że dziewczyny spodnie mają te swoje jakby tam końskie rzeczy, a te nie mają, więc trochę słabo, bo potencjał był w tych spodniach, ale no, trochę im nie pykło, innym słowem. Chciałabym, żeby te spodnie były takie, jak u dziewczyn mogłyby być raczej. Ten męski według mnie jest po prostu gorski, gorszy pak. No bo czuję też, że to jest jakiś trochę inny pak. Bo nie wiem, no według mnie ten damski bym oceniła na przykład na mocną szóstkę, ale ten męski Nie wiem, no. Nie no, to męski by mógł być na mniej więcej piątkę, a ten damski na mniej więcej ósemkę, siódemkę. Bo to jest po prostu niewykorzystane. Dobra, jeżeli już tam sobie pogadałam i w ogóle, to raczej już możemy zaraz skończyć. Więc wszystkich Was żegnam. Życzę miłego, miłego dnia, miłej nocy. Papatki!